Dzień dobry, dzień dobry lub dobry wieczór. Nieważne jaka pora, ale ważny jaki jest czas i że są chęci do posłuchania o tym, o czym chcę Wam opowiedzieć, a jesteśmy w drugim odcinku, w którym opowiadam o zatrzymaniu płynów w organizmie, czy też wody w Waszym organizmie, jak się pozbyć tego niemiłego uczucia, y, opuchniętych nóg chociażby, brzuszka, czy też innych części ciała. I zacznę może od naparu ze skrzypu, o którym już wspominałam, polnego oczywiście, w połączeniu tym razem z ananasem i jeszcze na dodatek ogórkiem zielonym, który skutecznie redukuje zatrzymanie płynów w organizmie, a nie wiem, czy o tym wszyscy wiecie. A jednocześnie jeszcze zapewnia niezbędne minerały i składniki odżywcze dla zachowania oczywiście optymalnego stanu Waszego zdrowia. Więc musicie koniecznie wypróbować taki, powiedziałabym, koktajl lub też napój właśnie z tych składników. Zlikwiduje on zatrzymanie właśnie płynów w organizmie dzięki spożywaniu właśnie tych, kochani, naturalnych produktów o właściwościach przede wszystkim moczopędnych, takich jak właśnie, zapamiętajcie, ananas, ogórek i skrzyp polny. Dokładnie. Są to produkty łatwo dostępne, więc myślę, że każdy z Was, jeśli będzie miał chęci, to na pewno znajdzie je w sklepie. Te produkty pozwolą Wam pozbyć się właśnie takich dolegliwości z zatrzymaniem wody w organizmie, które nie dość, że są uciążliwe w trakcie codziennego funkcjonowania, to jeszcze na dodatek stanowią, powiedziałabym, dość istotny problem zdrowotny, z czego wiele osób po prostu nie zdaje sobie sprawy. Być może nie zdajesz właśnie sobie i Ty sprawy z tego, że zatrzymanie płynów w organizmie oznacza niewydolność Twojego układu krążenia. A samo to zjawisko stanowi, jakby to ująć, spore obciążenie przede wszystkim, mój drogi słuchaczu, dla Twoich nerek. Warto więc dołożyć wszelakich starań, aby oczywiście pozbyć się go jak najszybciej, wykorzystując do tego tak zwanego celu wyłącznie naturalne produkty, ponieważ ja jestem zwolenniczką wszystkich naturalnych metod jako punkt pierwszy. <laughs> Oczywiście mogą być punkty drugie. Z lekarzem zawsze należy się skonsultować, ale jeśli możesz sobie pomóc sam, to sobie pomagaj. Yy, wracając do tematu, dzięki czemu właśnie stosując takie zdrowe produkty unikniesz potencjalnych skutków ubocznych stosowania chociażby leków, dlatego ja za lekami osobiście nie przepadam. W dalszej części yy, mojej wypowiedzi opowiem jeszcze kilka informacji, które pozwolą Ci zlikwidować właśnie to zatrzymanie płynów w organizmie i wykorzystasz właśnie do tego celu wspomniany przeze mnie ananas, ogórek, yy, zielone, tak zwane ogóreczki polne, <laughs> chciałam powiedzieć, ale niekonserwowane, zwykłe, kochani. No i oczywiście ten cudowny skrzyp polny, o którym wspomniałam w pierwszym odcinku. Zatrzymanie płynów, słuchajcie, w organizmie można usunąć nie tylko dzięki naparom, o których Wam wspomniałam, czy też cudownym napoju z ananasem i ogórkiem, ale również przede wszystkim dzięki stosowaniu zdrowej diety. Osoby cierpiące na zatrzymanie płynów w organizmie zazwyczaj szukają suplementów lub leków moczopędnych, ok, aby pozbyć się nieprzyjemnego uczucia tejże opuchlizny, którą mają, i innych po prostu typowych dolegliwości, o których już wspominałam. Kiedy, drogi słuchaczu, tracisz nadmiar wody, zauważysz zmianę wartości wyświetlano, wyświetlanej tak jakby na swojej wadze. Liczba ta może jednak powrócić, słuchaj, do pierwotnej postaci ze względu na różne czynniki, takie jak, kochany słuchaczu, na przykład nadmiar soli, siedzący tryb życia lub właśnie zatrzymanie płynów w Twoim organizmie. Niektóre zaburzenia związane z tym problemem zdrowotnym można również poprawić lekami moczopędnymi. No cóż, ale ja ich nie preferuję, ponieważ pozwalają one zredukować zawartość wody w organizmie, między innymi zgromadzonej jeszcze w obszarze mm, zmienionym, no tak jakby chorobowo. Dotyczy to również dny moczanowej i choroby, choroby reumatoidalnej stawów, o którą po prostu nie jest tak jakby powiedzieć ciężko, ponieważ co druga, co trzecia osoba niestety w dzisiejszych czasach zaczyna mieć z tym problem. Niektóre produkty spożywcze o właściwościach moczopędnych można bez przeszkód dodawać do swojej codziennej diety, aby w naturalny sposób wyrównać poziom płynów w organizmie. Warto też, słuchajcie, spróbować i pić wodę poza posiłkami, aby zachęcić tym samym tak jakby nerki Twoje do bardziej wydajnej pracy. I choć może brzmieć to oczywiście paradoksalnie, to jeśli cierpisz na zatrzymanie płynów w organizmie, e, chorobę reumatoidalną stawów czy też podagrę, to na przykład lekarze zalecają wypijanie co najmniej ośmiu szklanek wody dziennie, szczególnie gdy na dworze panują, słuchajcie, upały. I tutaj chciałabym Wam o tym przypomnieć. Ananasy, no oczywiście. W tym odcinku muszę koniecznie o tym opowiedzieć. Ananasy to słodkie lub lekko kwaskowate oczywiście owoce tropikalne o odświeżającym smaku i jakbym to ujęła, sporej zawartości, słuchajcie, wody oraz cennego błonnika. Owoce te często występują jako elementy oczywiście typowych diet na odchudzanie, ponieważ poprawiają procesy trawienia białek i tłuszczów, co już prawie wszyscy wiedzą, a także oferują szybkie uzyskanie efektów sytości, co jest bardzo ważne podczas diety. Wysoka w ogóle zawartość rozpuszczalnego błonnika stymuluje ruchy robaczkowe waszych jelit i zwalcza w ten sposób także różnego rodzaju zaparcia, więc jest to na plus. Ananasy zawdzięczają swoje właściwości odtruwające i moczopędne kilku istotnym składnikom odżywczym, a w szczególności są to, kochani, asparganina, bromelina, potas, kwas kakaowy yy, i słuchajcie, o wiem, arginina. Ponadto owoce te zawierają także przeciwutleniacze, jak na pewno słyszeliście, i silnie działające związki przeciwnowotworowe, poprawiając jednocześnie krążenie waszej krwi. Aby jednak w pełni wykorzystać oczywiście ich możliwości, zawsze wybieraj, kochany mój słuchaczu, świeże ananasy, a nie w postaci puszkowej i zalewanej słodkim syropem. Tymi cudownymi, słuchajcie, ananasami możecie oczywiście rozkoszować się i właśnie tym ich cudownym smakiem naprawdę w, w dowolnej roboty, na przykład mm, sokach naturalnych lub koktajlach, sałatkach, różnego rodzaju deserach w postaci różnego rodzaju dodatków do pieczonego mięsa, jeśli jecie mięso, lub na przykład w połączeniu z cynamonem, imbirem, czy też w ostateczności brązowym cukrem, ale ja nigdy cukru nie polecam. No cóż, ogórki zielone, może kilka słów. Ogórki zielone, wszystkim, kochani, znane, używane były jako produkty o właściwościach leczniczych już hmm, kupę lat wstecz, w starożytnym Egipcie, można spokojnie powiedzieć, i jako produkty przede wszystkim kosmetyczne, do których zamiłowania żywiła przede wszystkim legendarna, nie wiem czy wiecie, królowa Kleopatra. Jak zapewne doskonale orientujecie się, są to łagodne w smaku i bardzo orzeźwiające warzywa, ogrodowe oczywiście, z tej samej rodziny co melony i dynie. I jednym, kochani, z najczęściej stosowanych w naturalnych zabiegach kosmetycznych i sposobów, tak jakby, jest nakładanie właśnie, słuchajcie, tych plasterków ogórka zielonego na zamknięte oczy. To chyba każdy widział, nawet jeśli nie spróbował. No cóż, spowoduje to, kochani, zmniejszenie przede wszystkim stanu zapalnego pod skórą, co pozwala między innymi zredukować efekt y, tak zwanych podkrążonych oczów. Dlatego po prostu przypominam. Właściwości jeszcze tego ogórka wykorzystywane były w tym zabiegu Obejmują tak jakby jeszcze między innymi wysoką, chciałam tutaj dodać, skuteczność w eliminacji niepożądanych zjawisk, jakim na przykład jest zatrzymanie właśnie płynów w organizmie. Dlatego jest to bardzo ważne i ogórki są dość cenne. Ogórki jeszcze prawie w całości składają się oczywiście, jak wiecie, z wody i zawierają bardzo mało kalorii, co czyni je świetnym dodatkiem do każdej diety, pozwalając na szybką, sprawną po prostu utratę wagi. Możesz zrobić sałatkę na przykład na bazie ogórków i innych także warzyw lub użyć ich przede wszystkim w sokach do przyrządzenia na przykład różnych takich koktajli. Jak już wcześniej wspomniałam, ananas będzie świetnym połączeniem. Są one też doskonałe, słuchajcie, do nawilżenia całego ciała i wyeliminowania zatrzymania właśnie płynów w organizmie, jako, jakie przede wszystkim występują, czy też powiedziałabym najczęściej występują właśnie latem. O skrzypie polnym już wspominałam, więc nie chcę tutaj za bardzo się powtarzać. Jest popularną rośliną oczywiście leczniczą, o wysokiej zawartości rozmaitych minerałów i tutaj może jeszcze przypomnę, jak krzem, potas i magnez, więc powinien być w każdym domu. Rośnie przede wszystkim dziko w okolicach rzek i ogólnie rzecz biorąc na takich obszarach, słuchajcie, wilgotnych, co ułatwia przede wszystkim jego odnalezienie tym osobom, które zbierają rośliny. Roślina jeszcze ta eliminuje zatrzymanie przede wszystkim płynów w organizmie, stymuluje produkcję moczu przez nerki, cóż jeszcze? Hmm, przy czym stosując skrzyp polny unikamy jednocześnie, słuchajcie, utraty cennych składników mineralnych, które oczywiście powodują inne leki moczopędne. Cóż jeszcze? Wysoka zawartość minerałów to jest chyba najważniejsze, jaką cechuje się ta roślina i sprawia, słuchajcie, że ten skrzyp cudowny polny jest naprawdę doskonałym źródłem składników przydatnych do poprawy ogólnego, powiedziałabym, stanu zdrowia i wyglądu przede wszystkim Waszej skóry, także włosów i paznokci, więc jeśli macie z tym problem, przypominam o skrzypie polnym, że również pomaga zregenerować włosy i paznokcie. Pomaga też zapobiegać, jeszcze jak już się nagadałam tyle, to dopowiem, osteoporozie i występowaniu problemów z zębami, nie wiem czy wiecie. Ponadto skrzyp jeszcze, kochani, jest środkiem o właściwościach hemostatycznych, czyli mówiąc prościej, jest bardzo skuteczny w zatrzymywaniu krwotoków. To akurat mi się przypomniało. Możesz zażywać go jako, słuchaj, dodatek do swoich potraw w postaci różnego rodzaju ekstraktów lub oczywiście samodzielnie, przyrządzając napar w bardzo prosty sposób. Ta ostatnia opcja jest banalna, wręcz powiedziałabym prosta. Wystarczy oczywiście wrzucić trochę suszu, skrzypu polnego do gorącej wody i gotować co najmniej przez piętnaście minut.
bo wtedy po prostu ten napar jest lepszy. Jeśli cóż jeszcze zbierzesz tę roślinę samodzielnie, to oczywiście wiesz, że masz ją świeżą, to możesz także na przykład zmiksować liście, łodygi i owoce na taką jedną masę, powiedziałabym, i użyć jej jako dodatek do sałatek, warzyw czy też różnych owoców. I tu bym również polecała, bo naprawdę pomaga w wielu przypadłościach. Cóż jeszcze? Może taki szybki przepis, który może pomóc Ci sprawnie pozbyć się tych niemiłych płynów, które zatrzymują się w Twoim organizmie. Aby móc skutecznie, słuchajcie, wyeliminować niepożądane właśnie takie zjawisko, jakim jest to zatrzymanie tych płynów, tej wody w organizmie, w pełni naturalny, zaleca się w przypadku przygotowania na przykład naparu skrzypu polnego odczekać trochę po zaparzeniu, czy też ugotowaniu, <laughs> można tak powiedzieć, tego wywaru i doprowadzenia go po prostu do temperatury pokojowej i dodaniu do niego pokrojonej na drobno takiej garstki, tak jakby kawałeczków ogórka i ananasa, o czym już mówiłam wcześniej, ale mówiłam o tym, żeby można było zrobić taki koktajl na chłodno, a tutaj mówię teraz, że można taki um, zrobić wywar, bo to już będzie wywar, nie koktajl. I możesz także zmiksować wszystkie składniki w celu uzyskania takiej papki, którą również możesz nakładać regeneracyjnie na przykład na twarz, czy też na miejsca zmienione, czyli na tą opuchliznę, która występuje ze względu na zatrzymanie tych płynów. To świetny naprawdę, słuchajcie, sposób, aby wykorzystać wszystkie, powiedziałabym, właściwości tego cudownego napoju o właściwościach leczniczych, który możecie przygotować na zimno, jak i na ciepło, który dodatkowo, słuchajcie, cechuje się naprawdę znakomitym i orzeźwiającym jeszcze smakiem, więc tutaj nie ma, że boli. Cóż jeszcze? Najlepszym momentem na wypicie tego e, cudownego, no nie wiem, naparu, koktajlu, czy też e, papki z tego wszystkiego jest, słuchajcie, najlepiej poranek przed jakimkolwiek posiłkiem, więc jak będziecie na czczo, to po prostu skosztujcie takiego przysmaku, który sami zrobicie. Z samego rana jest najlepiej uzyskać maksymalny po prostu efekt w postaci skutecznej, tak zwanej, moi drodzy słuchacze, detoksykacji i działania przede wszystkim moczopędnego. Niezalecane jednak jest stosowanie takich naparów ze skrzypu przez dłuższy czas, o tym muszę wstąp-, wspomnieć, i staraj się raczej używać ich nie dłużej niż przez kilka dni. Najlepiej oczywiście potraktować skrzyp jako taki środek awaryjny, gdy dopadnie Cię po prostu zatrzymanie płynów w organizmie i chcesz w szybki sposób się ich po prostu pozbyć. No cóż, podsumowując, kochani, to zatrzymanie nadmiaru wody w Waszym organizmie to Uciążliwa uważam dolegliwość, której objawy można łatwo zniwelować. Dlatego, kochani, wykorzystajcie wszystkie sposoby, o których Wam wspomniałam. Życzę Wam powodzenia, życzę Wam dużo zdrowia, radości i uśmiechu. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa, cześć!